Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj króciutki film, mianowicie mam dla Was podkładkę pod nadgarstki do klawiatury od Sharkoona WR10. Jest to podkładka, która wykonana jest z tak zwanej memory foam, czyli pianki z pamięcią. Mam również tę informację po polsku, także Wam przeczytam. Wspiera neutralną pozycję nadgarstka i zapobiega objawom zmęczenia. Wytrzymała powierzchnia spandex, stabilne podłoże i wymiary 485 na 80 na 20 mm. Tak to wygląda. Teraz sobie otworzymy pudełko i wyjmiemy podkładkę. Tak jest zapakowana. Logo Shark Zona. Od spodu mamy folię, którą trzeba zerwać i chodzi o to, że ta podkładka ma taki samo przylepny, można powiedzieć, spód, tak aby nam się nie ślizgała. Także nie ma szans, żeby ją teraz, zobaczcie, przesunąć. Oczywiście możecie to odkleić i przełożyć, także to nie ma problemu. Z tym nie ma problemu. Dobra, i teraz tak, wyjmiemy sobie klawiaturę. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj do czynienia z pianką Memory Foam. Ja może zrobię zooma, żeby to lepiej było dla Was widoczne. Także zobaczcie, wciskając piankę, ona się odkształci do pierwotnego stanu za każdym razem. Oczywiście ma to swoje wady. Jakie? Ano takie, że po kilku latach ta podkładka straci swoje właściwości, znaczy pianka straci swoje właściwości i prawdopodobnie cała podkładka będzie do wymiany. Także nie ma, jak to się mówi, róży bez kolcy. Co jest niewątpliwym plusem, to to, że możecie klawiaturę sobie odsunąć od podkładki na tyle, na ile Wam się tylko podoba. Nie jesteście skazani na tą podkładkę, która dołączona jest na stałe do klawiatury. Także tutaj pełna dowolność, możecie dosunąć sobie klawiaturę do samej podkładki lub odsunąć troszeczkę dalej. Dla mnie dalej akurat jest wygodniej. Zobaczcie, można sobie bardzo wygodnie oprzeć nadgarstek i pisać na klawiaturze. Także całkiem fajna rzecz. Mówię, nie wiem, jak długo ta podkładka wytrzyma. Chodzi dokładnie mi o tą piankę Memory Foam, ale sądzę 4-5 lat powinna bez najmniejszego problemu. Linka do podkładki znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam. Jak mówię, dzisiaj króciutko. Także bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć.
Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.